Policjant z Wydziału Narkotykowego przybył do farmera w Teksasie i mówi: przybyłem tutaj do pana, aby przeszukać posesję w celu poszukiwania narkotyków. Oczywiście, proszę pana, niech pan przeszukuje, tylko niech pan nie wchodzi na to pole z prawej strony, pokazuje palcem farmer. Po czym policjant wyjmuje odznakę i mówi: a co ty kurwa będziesz mi mówił? Ja mogę wchodzić gdzie mi się podoba i sprawdzać co mi się podoba. Nie będziesz mi tu dyktował. Po czym farmer odpuścił, a policjant realizował przeszukiwania. Za dziesięć minut biegnie przez to pole, na które nie miał wchodzić, a za nim byk! Po czym patrzy ten policjant, że nie ma już ucieczki przed tym bykiem i wrzeszczy w niebogłosy. A farmer stoi i mówi: ej, pokaż mu odznakę! Pokaż mu odznakę! Policjant podjechał wieczorem pod bar w celu zatrzymania jakiegoś pijanego kierowcy. Bar powoli się opróżniał, w pewnym momencie wyszedł z niego zataczający się gościu i pokierował się w stronę parkingu. Policjant za nim poszedł, a facet próbuje otworzyć. Pierwszy samochód, drugi, trzeci, czwarty, no nie udaje mu się. Wszyscy już z tego baru pojechali, po czym facet otworzył piąty samochód i przekręcił stacyjkę. Policjant podbiegł do niego z alkomatem i każe mu dmuchać. Facet dmucha, a tu wychodzi zero zero. I policjant krzyczy: panie, jak to możliwe, że wyszło zero zero? A facet spokojnie odpowiada: panie władzo, niech się pan nie denerwuje. Dzisiaj koledzy wyznaczyli mnie na podpuchę. Blondynka policjantka jest u komendanta na dywanie. Komendant do niej rzecze: droga koleżanko, dlaczego, kiedy goniłaś tego przestępcę, raniłaś go w nogę z łuku? Czy nie mogłaś użyć broni? A blondynka policjantka odpowiada: panie komendancie, mogłam użyć broni, ale było już po godzinie dwudziestej trzeciej i nie chciałam nikogo obudzić. Dwie policjantki idą ulicą z psem tropiącym. Jedna z nich mówi: kochana, jest mi tak zimno, bo zostawiłam majtki na komendzie. A ta druga jej doradza: kochana, ty się nie martw, ty daj psu powąchać cipkę, a majtki to ci sam z komendy przyniesie. I też tak zrobiła. Po dwudziestu minutach przybiega pies tropiący i ma w zębach majtki policjantki, dwie pałki policyjne oraz trzy palce komendanta. Dwóch policjantów zatrzymali kobietę za przekroczenie prędkości. Gdy wypisali jej należyty mandat, kobieta rzecze do nich: przepraszam panowie, ja chciałam wam zapłacić w naturze. A co to znaczy w naturze? Pyta jeden z nich. To znaczy, że ściągam majtki i wam daję. Ej, potrzebne ci są jej majtki? Nie.
Mi też nie. Po czym wsiedli do radiowozu i odjechali. Pewien policjant idzie ze swoją żoną parkiem. W pewnym momencie zachciało mu się sikać i mówi do żony: poczekaj kochanie, wskoczę tylko w krzaki, muszę się odpryskać. Po chwili wychodzi z tych krzaków, ale cały rozporek ma mokry. Żona mówi: Waldek, co ty zrobiłeś? A on mówi do niej: ach kurde, przez pomyłkę wyjąłem nie tą pałę. Na ruchliwym skrzyżowaniu stoi piękna młoda policjantka. W pewnym momencie pojawił się u niej okres, a ona wie, że musi stać tutaj jeszcze pięć godzin. Nie mając wyjścia, łączy się przez krótkofalówkę z dyspozytorem na komendzie. Odzywa się do niej kolega Józek, a ona mówi: Józek, musisz mi pomóc, bo pojawił się u mnie okres. W szafce mam tampony, więc przywieź mi je jak najszybciej, bo ja muszę tutaj stać jeszcze pięć godzin i nie dam rady. I mija jedna godzina, druga, trzecia. Po czterech godzinach podjeżdża radiowóz na sygnale, a z niego wyskakuje Józek. A policjantka mówi: Józek, ty baranie, mówiłam ci, żebyś najszybciej przywiózł mi tampony, a ciebie do cholery nie ma. A Józek odpowiada: Ola, nie denerwuj się, bo jak ty na radio powiedziałaś, że zaczął ci się okres, to Wojtek przyniósł litra wódki, Michał przyniósł skrzynkę piwa, Adam przyniósł ciasto i wino, a i mi kamień spadł z serca. Jest zima, idzie policjant i widzi na chodniku leżącego pijanego faceta i mówi do niego: Panie, niech pan wstaje, bo pan zamarznie! A pijany się odzywa: Ja? Zamarznę? Po Borygo? Dwie policjantki blondynki łączą się przez radio z Wydziałem Zabójstw i mówią: Przyślijcie ekipę! A jaka jest sytuacja? Słyszą głos dyspozytora. Ofiarą jest trzydziestoośmiolatek, został zadźgany nożem przez swoją matkę, gdyż wszedł na świeżo umytą podłogę. I co? Aresztowaliście matkę? Nie, bo podłoga jest jeszcze mokra. Policjant zatrzymuje samochód do kontroli, po czym kierowca rzecze: Panie władzo, na jakiej podstawie mnie pan zatrzymuje, skoro jechałem z odpowiednią prędkością i zapiętymi pasami bezpieczeństwa? Proszę pana, bo widzę, że z tyłu jest pies, a powinien być przewożony w specjalnej klatce. Panie władzo, przecież to jest pluszak! Ja się tam na rasach nie znam. Albo pan płaci mandat tysiąc złotych, albo sprawę kierujemy do sądu. Zezowaty policjant zatrzymuje trzech pijanych mężczyzn. Nazwisko!
Zwraca się do pierwszego, patrząc na drugiego. Jan Kowalski! Odpowiada drugi. Nie ciebie pytałem! Mówi do drugiego, patrząc na trzeciego. Ja nic nie mówiłem! Odpowiada trzeci. Przychodzi dziewczyna na policję. Zostałam zgwałcona! Jest pani tego pewna? Zapytał się policjant. Tak, jestem tego pewna. To grozi pani od trzech do sześciu lat. Ale za co? Za współudział. Dwaj policjanci zastanawiają się, co kupić komendantowi na urodziny. Jeden z nich mówi: kupmy mu książkę! A drugi odpowiada: nie, książkę to on już ma. Akcja policyjna! Jak mogliście do tego dopuścić, aby ten złodziej wam się wymknął? Przecież wyraźnie mówiłem, aby obstawić wszystkie wyjścia! Ale panie komendancie, on widocznie wymknął się wejściem!